Dzień dobry. Chcę wam powiedzieć wielkie oszustwa i scamerstwa Engiegang, czas poznać całą prawdę. O donatach to aż szkoda gadać, są tak dziwne. Że jak taka osoba może wysyłać takie rzeczy ble. Oszustwa to jego codzienność, ale aż takie oszustwa. Czyli scamy na Game Passy w jego grze, oszustwa na Robuxy. I wiele wiele więcej oszustw na jego kanale. To na razie tyle od nas, kiedyś pojawi się większy film.